Cześć, tu Brygida, witam Cię na moim kanale i mam nadzieję, że to jest ostatni e, filmik, na którym witam Was z podłogi. Dla tych, którzy mniej lub bardziej szczerze martwią się o mój kręgosłup i moje nogi podczas nagrywania na podłodze. Tutaj z Waszej lewej bodajże strony e, jest paczka jedna i z tyłu za nią kryje się druga. To jest dokładnie pierwsza paczka, paczka numer jeden. Nie będę sztucznie przedłużać wstępu, bo wiadomo po tytule, co się tutaj znajduje. Ja też nie lubię takiego przedłużania na siłę, że nie powiem, nie powiem, nie powiem, a wszyscy wiedzą z tytułu. Byłam dzisiaj rano w Ikei. Poczyniłam pewien zakup. Aha, dobra, okej, to jest dosyć ciężkie. Danderyd. I teraz tak, od razu to powiem, bo miałam to powiedzieć, zaplanowałam sobie, że to powiem. Nie jestem przedstawicielem Ikei. Ikea to nie będzie profesjonalne montowanie i, i prawdopodobnie zrobię coś źle i będę musiała poprawiać. Ale to nic. Nie wiem, czemu te rzeczy takie ciężkie są. O! Ładne, mocne. To jest metal, więc to jest ciężkie. A tu jest jakiś, jakieś tworzywo, więc nie powinno mi poniszczyć podłogi. I co mam z tym zrobić? Co? To na pewno odłożę na bok sobie. Jak już jesteśmy przy montowaniu takich wszystkich ładnych rzeczy, dajcie mi znać, czy wy montujecie to. Lubię składać, lubię montować, a zawsze przed wszystko sobie rozkładam, patrzę, czym się różnią, w czym są podobne i segreguję je. Tak, żeby wiedzieć, że nic mi nie zbraknie i że mam wszystko, co potrzeba i szybko, łatwo to znajdę.
Wszystkie części mam już przygotowane, porozdzielane. Od czego się najpierw zabieramy? Mój prywatny, osobisty zestawik. Dobra, ustawiamy. Ok, i wystarczy jedna osoba. osiem takich, dwa, cztery, sześć, osiem takich, cztery takie. Powiedzmy, że trzydzieści pięć jest takich, cztery takie, cztery takie. cztery takie, cztery takie, dobra. Na pewno muszę przyłożyć. Dobra. Zacznijmy od tego. Idą naprzeciwko, tak? O, tak. Dobra, może to nie jest takie istotne. Zobaczymy. I to w teorii powinno iść tu. I to musi iść tak. I wkrętaczkiem. Więc tak. Mhm.
I teraz tak, mam jeszcze dwa. I one muszą iść tutaj. Mhm. Mhm. Dobra. Tutaj i, i tutaj. Cztery. To, to byliśmy na tym. I teraz te. Aha, to tak. I to wchodzi po prostu. Mm, proszę. Aha. Jak ja mam to zrobić? Żeby mi się złapało i jedno, i drugie. A ty, ziemiórko, a ty, a ty, a ty, ty. Uciekaj. Czy to ma być... A może... A, to ma być tak. Dobra, okej. Dobra. Biorę jedną nogę. Tą. Stawiam ją sobie tutaj. O. I czy coś jeszcze nam zostało? Wszystko. Ops. I tym oto sposobem w ciągu mniej niż godzinę w moim pokoju pojawił się stół, który jest dosyć duży, kiedy jest złożony, a rozłożony to jeszcze ma takie jedno ucho, drugie ucho i jest naprawdę sporym stołem, jak na stół taki w pokoju. Ma ładne te kute nogi, takie czarne.
Kute, toczone, jak zwał, tak zwał. W każdym razie fajne metalowe y, nogi. I już myślę, że dzisiaj, ale to już nie przy Was, troszeczkę inaczej przearanżuję mój pokój. I następny filmik to już będzie z wykorzystaniem tego stołu. Jesteście ciekawi? <laughs> Napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć!